Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa dnia dzisiaj zapowiadany wcześniej gość, brygadier Dariusz Szymura, komendant Gorzowskiej Straży Pożarnej. Dzień dobry, witam w studiu Radia Gorzów.
Witam pana, dzień dobry państwu.
W krótkiej rozmowie przed wejściem na antenę ustaliliśmy, że to już jest rok pana y, obecności w Komendzie Miejskiej, tak? Na stanowisku brygadiera i, i szefa Straży Pożarnej.
Tak, dok- tak, dokładnie rok temu, dwudziestego trzeciego maja, e, Lubuski Komendant Wojewódzki powierzył mi obowiązki komendanta e, Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim. A w, na tamtym roku w lipcu, od pierwszego lipca zostałem już na stałe powołany komendantem. Ale dwudziestego trzeciego
Uśmiecham, uśmiecham się, bo, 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 bo ten czas to jest kolejny przykład na to, że ten czas naprawdę szybko y, mija.
mogę powiedzieć, że bardzo szybko.
Ale też się sporo działo w ciągu tego roku, o czym też chciałem z panem porozmawiać, bo to chociażby no niedawny, niedawny przypadek pożaru Akademii Gorzowskiej. Cały czas pewnie jeszcze to na, analizujecie.
Tak, analiza tego pożaru jest w, te, w trakcie. My ze swojej strony też e, analizowaliśmy, będziemy analizować i analizujemy ten pożar. E, czynności inne służby też prowadzą w tej sprawie. Bardzo najważniejsze są przyczyny, ustalenie tego wszystkiego, no i oczywiście e, to, żeby ustalić, w jaki sposób do tego doszło i żeby zapobiegać tego typu pożarom na przyszłość.
Przyczyny są w tej chwili najważniejsze.
E, pożar bardzo ciężki, bardzo trudny, bardzo długi i bardzo niebezpieczny dla strażaków.
Mhm. Mm. Pięcioro strażaków ucierpiało, tak? Takie mamy informacje.
Czterech rannych ratowników, jedna druhna O S P i trzech strażaków Państwowej Straży Pożarnej.
Mhm.
Na szczęście to są lekkie obrażenia, nic groźnego się nie stało, już w większości wszyscy wrócili do służby.
To był najtrudniejszy pożar, przy którym pan pracował?
Wcześniej jeszcze będąc w komendzie wojewódzkiej byłem w, byłem przy kotarze, pożarze katedry, ale ostatni rok to już kilka takich trudnych zdarzeń, między innymi pożar sortowni baterii Rekupel w, w Stanowicach, pożar teraz Akademii Jakuba z Paradyża, jeszcze kilka innych obiektów, które się parzy, pa, paliły, no i też inne miejscowe zagrożenia.
Katedra oczywiście. Mhm.
Tej pracy nam naprawdę nie brakuje.
Pytam nieprzypadkowo, ponieważ nazwijmy to dużo różnych, nie chcę nazwać podejrzanych, ale analizowanych pożarów mamy w kraju. Dużo się o tym mówi. Na pewno tutaj Komenda Miejska też bacznie przygląda się pewnym sprawom. Na pewno służby są bardziej uważne i, i, i pewnie więcej profilaktyki jest wprowadzane w tej chwili.
Tak, profilaktyka przede wszystkim teraz jest bardziej wzmożona. Działamy, my jesteśmy też jednym z organów, który centralnie działa na zlecenie organów rządowych. I tutaj w tym pionie, można powiedzieć, rządowym, my również wykonujemy swoje czynności. Mamy teraz, bacznie przyglądamy się również wysypiskom śmieci, bardziej bacznie przyglądamy się wielkopowierzchniowym sklepom. Tutaj te kontrole na pewno będą, one były, ale będą bardziej wzmożone.
Mhm. Trzeba zachować czujność, takie mamy czasy po prostu.
Przede wszystkim prewencja. Musimy być czujni, musimy obserwować to, co się dzieje wokół nas i, i, i być na, być na po prostu mieć te baczenie w, na dosyć dużym poziomie w tych czasach, które teraz mamy.
A propos prewencji, jak wygląda sytuacja analizy, jak wygląda taka techniczna analiza pewnych budynków? No bo sam budynek Akademii, okazało się, że w trakcie, kiedy trzeba było szybko działać, no gdzieś były jakieś przeszkody i tak dalej. Kto nad tym czuwa? W sensie, czy, czy nie dało się pewnych rzeczy przewidzieć?
Jeżeli chodzi o tego typu budynki, ogólnie o budynki, no to w ciasnej zabudowie, ale również i, i, i pewne duże, największe obowiązki leżą na właścicielu, zarządcy danego budynku.
W ciasnej zabudowie. Mhm.
Taki budynek musi być dostosowany do przepisów ochrony przeciwpożarowej i trzeba takie przepisy skorelować z obecnym stanem, w jakim znajduje się budynek. W tym kierunku idzie się w takim, że, że wynajmu-, bierze się rzeczoznawcę do spraw ochrony przeciwpożarowej, który koreluje stan faktyczny z wymogami prawa i robi ekspertyzę techniczną takiego budynku i później
Mhm. Okej. Czyli to nie jest po stronie Straży Pożarnej, tak?
nie jest to po naszej stronie. Wtedy zarządca wie, na czym stoi i jakie przyjąć kierunki naprawy lub poprawy tego stanu rzeczy i trzeba sukcesywnie do tego dążyć. My jesteśmy organem, który jest, można powiedzieć, doradczym, ale również i nadzorczym, czyli my chodzimy na, typujemy tego typu budynki w ciągu roku, typujemy obiekty, do których będziemy zaglądać, będziemy kontrolować i wtedy pojawiamy się na kontroli i patrzymy, czy stan obecny i wyposażenia w systemy ochrony przeciwpożarowej i konstrukcyjny budynku, tudzież mówimy o drogach ewakuacyjnych i innych sprawach, to, co jest napisane w literze prawa, jest zgodne z stanem faktycznym.
Mhm.
Jeżeli nie jest, wydajemy odpowiednie decyzje, gdzie prosimy o to w tych decyzjach, żeby ten stan naprawić.
Okej, pytam nieprzypadkowo, ponieważ w trakcie tej akcji okazało się, że tak, trzeba wycinać barierki, yy, ponieważ jest kłopot z dojściem. Yy, tory kolejowe przeszkadzały w ustawieniu wozu bojowego, yy, który, który mógłby skutecznie, yy, znaczy mieć lepszą sytuację do, do, do działania. I to są rzeczy, które, które rzeczywiście, którymi musieli się zmierzyć strażacy w trakcie akcji.
Tutaj też oczywiście miasto się rozrasta, te budynki są setletnie, można powiedzieć, i my tutaj nie przestawimy tych budynków, żeby poprawić infrastrukturę. Infrastruktura kolejowa również będąca tuż przy tym budynku jest nie do ruszenia.
Mhm.
Oczywiście przy Tak dużej nagromadzeniu siły środków, mówię o samochodach i ludziach, czasami tego miejsca brakuje. Staramy się, jeżeli na takie obiekty trafimy, gdzie te drogi pożarowe są za wąskie lub ich nie ma, to wydajemy decyzję, aby takie drogi poprawić. Przede wszystkim też chciałbym tutaj w tym miejscu też zaapelować do mieszkańców, jeżeli parkujecie Państwo pojazdy gdzieś w ciasnej zabudowie, to proszę wieczorami, to my musimy, te wozy strażackie muszą dojechać, a czasami zdarza się tak, że nie możemy dojechać, musimy te samochody po prostu przestawiać, nawet ręcznie nieraz, żeby ciężki samochód gaśniczy mógł dojechać.
Szczególnie na naszych osiedlach. Mhm.
Ale staramy się czuwać nad tymi wszystkimi aspektami. Jeżeli mówimy o nowym budownictwie, to już na etapie projektowania wszystko jest, wszystko jest zaprojektowane i, i staramy się temu zapobiegać. Ale tutaj, jeżeli chodzi o ten przypadek, no to rzeczywiście bardzo mało miejsca i duże zdarzenie, gdzie duże nagromadzenie siły środków było jednym z takich trudniejszych elementów.
Susza, zmienię teraz temat. Susza to jest pewnie też temat, który was bardzo martwi. Musicie obserwować to, co dzieje się w lasach. Zresztą była już bardzo poważna akcja niedaleko Gorzowa, gaśnicza. Trochę popadało, ale, ale to pewnie za mało, żeby czuć się bezpiecznie w lasach. To jest już tak coraz bardziej sezonowy problem, coraz częściej się pojawiający.
To zmiana klimatu, która następuje, nas również dotyczy.
Do tego dodajmy jeszcze nawałnice, które się pojawiają, prawda?
No i tutaj te anomalie pogodowe, które też są właśnie pokłosiem tych, tych zmian klimatycznych. Tydzień temu pożar, pożar w okolicach Santo, Santocz, Santocka i też miejskich tych popoligonowych terenów.
Mhm.
My przypuszczamy, że to było celowe podpalenie. Tutaj też taki przypadek, jak wystąpił, nie powinien się zdarzyć, a się zdarzył.
Coś strasznego.
W trzech miejscach w odległości około półtora kilometra jedno od drugiego podpalone.
Mhm.
Podpalone, bardzo trudny teren, nie, takie nieużytki z, z samosiejami lasu i tak dalej. Bardzo niebezpieczny, trudny teren dla strażaków. Dostępny na szczęście lasy państwowe i, i dyspozycja ich samolotów pomogła nam w tym wszystkim, żeby to ugasić. Kilkadziesiąt zastępów straży pożarnej było przy tym pożarze. Musieliśmy naprawdę długo z tym walczyć, bo do późnych godzin wieczornych. Pożar lasów są bardzo niebezpieczne. Tutaj też apelujemy o tą ostrożność. Już dochodzimy do sytuacji, gdzie w lasach mamy już, mamy już ogłaszane najbardziej restrykcyjne obostrzenia. Tu mówimy już o trzecim stopniu zagrożenia pożarowego i ono jest bardzo, bardzo, może się skończyć nawet jeżeli będzie bardzo długo sucho, zakazem wstępu do lasu. Ale to już w rękach też naszych kolegów leśników, żeby to oceniać. My przede wszystkim prosimy o ostrożność. Mamy piękną przyrodę w naszym Lubuską i nawet w okolicy Gorzowa. Nasz powiat również jest bardzo zielony. Apelujemy o to, żebyśmy go zwiedzali, te zielone ostępy, ale bardzo dużej ostrożności.
A wakacje się zbliżają i te wycieczki, wyjazdy i tak dalej. No właśnie, a propos wyjazdów.
Duża część waszej pracy to niestety wyjazdy do wypadków drogowych. To, to bardzo, bardzo was obciąża? To jest duża część waszej pracy?
To można powiedzieć, że takie miejscowe zagrożenia to, to będzie około pięćdziesiąt procent naszych zdarzeń. Mówimy, bo same, same pożary to jest jedna trzecia tego, co my robimy.
To bardzo dużo.
Później mówimy o miejscowych zagrożeniach. Tutaj mówimy różne zdarzenia, ale w tych miejscowych zagrożeniach, gdzie mówimy o tych dwóch trzecich zdarzeń, to, to, to wypadki, można powiedzieć, to jest około pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Są to wypadki komunikacyjne, większe, mniejsze. Mamy drogi lokalne, drogi krajowe, S trójkę i, i tutaj jednak tych zdarzeń, jak również w mieście.
S trójkę.
No wczorajsze zdarzenie, ulica Mickiewicza, dachowanie samochodu. Ktoś by powiedział, niewyobrażalna sytuacja, no ale się zdarzyła i tutaj cztery osoby poszkodowane w tym zdarzeniu, na szczęście bez większych, groźnych obrażeń, no ale środek miasta i dachowanie samochodu, gdzie mówimy, że powinno się nie wydarzyć, a się wydarzyło.
Niewyobrażalne. Jak... Mhm. I bez, i bez straży pożarnej ani rusz, bo, bo byliście pierwsi przy wypadku.
Tych wyjazdów jest bardzo dużo. Można powiedzieć, że w tamtym roku interweniowaliśmy my jako Państwowa Straż Pożarna sami ponad bez mała dwa tysiące, dwa tysiące razy. Mówimy o naszym powiecie tylko. Łącznie z ochotnikami było to prawie trzy tysiące razy. To można powiedzieć, że to jest ogromny, to jest około prawie dziesięć wyjazdów na dzień. Nasza jednostka w Śródmieściu, jednostka ratowniczo-gaśnicza numer dwa, jest to jednostka z największą liczbą wyjazdów w całym województwie. Czyli tutaj w tym regionie działania tej jednostki bardzo dużo się dzieje. Duże miasta też generują dużo zagrożeń, tak samo jak i, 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 i powiat, no ale tutaj jednak miasto jest tym wiodącym czynnikiem.
Mhm. I bardzo ważna jest współpraca Państwowej Straży Pożarnej z ochotniczą, prawda? Tutaj się uzupełniacie.
Tak, tutaj ktoś ładnie powiedział, że my jako Straż Pożarna działamy jako taki dobrze wysportowany organizm, który oddycha dwoma płucami. Tym jednym płucem jest Państwowa Straż Pożarna, a drugim jest Ochotnicza Straż Pożarna. Tych ochotników uprawnionych do działań w naszym powiecie mamy prawie osiemset pięćdziesiąt osób. To jest duży potencjał ratowniczy z dobrym sprzętem, który my jako Państwowa Straż Pożarna również kształcimy, szkolimy i wtedy naprawdę te działania są sprawne i skuteczne, bo to jest najważniejsze w tym wszystkim.
A jak wygląda praca strażaka? Będzie można z bliska zobaczyć, poznać sprzęt, poznać samych strażaków. No bo y, gorzowscy strażacy zapraszają na powiatowe i miejskie obchody Dnia Strażaka. To też jest jeden z naszych tutaj y, argumentów, żebyśmy się właśnie dzisiaj spotkali, bo, bo to już najbliższy weekend. Co się wydarzy w trakcie tej imprezy?
Tak, w najbliższy weekend mówimy o sobocie. Najbliższa sobota dwudziestego, czyli jutro, dwudziestego piątego, dwudziestego piątego maja zapraszamy mieszkańców powiatu gorzowskiego, miasta Gorzowa na nasze powiatowe i miejskie obchody Dnia Strażaka. Chcemy się pokazać w takiej innej odsłonie, bo przeważnie widać nas na mieście w pędzących czerwonych samochodach, a tutaj chcemy wyjść do Państwa z przede wszystkim taki mamy program. Zaczniemy to wszystko o godzinie dziesiątej trzydzieści w Białym Kościele, bo to chyba jest takie identyfikowalne, Biały Kościół w Gorzowie, dziesiąta trzydzieści, msza święta w intencji strażaków w oprawie muzycznej. Będzie nam towarzyszyła orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej Gorzów Siedlice.
Po tej mszy przemieścimy się na Plac Grunwaldzki. Tam o godzinie dwunastej odbędzie się apel z oprawą również muzyczną orkiestry. Uroczysty apel, podczas którego wręczymy awanse, odznaczenia strażakom i ochotnikom, jak również i Państwowej Straży Pożarnej. Ale równocześnie od godziny dwunastej do godziny piętnastej zapraszamy na Plac Grunwaldzki wszystkich mieszkańców naszego miasta, jak i powiatu na tak zwany festyn familijny, piknik strażacki.
Festyn familijny. Tutaj całe rodziny.
Chcemy pokazać trochę tego sprzętu od kuchni, który mamy. Chcemy zaprosić dzieci do jakiejś wspólnej gry, zabawy. Pokażemy różne. Będzie można przejechać się samochodem strażackim.
Ło, spełnienie marzeń wielu.
Będzie można, będzie można wejść do każdego samochodu, przymierzyć się do kłada, przymierzyć się do innych rzeczy, sprawdzić.
Będzie grochówka. Nie, nie wojskowa, ale strażacka tym razem.
Będzie grochówka. Będzie strażacka grochówka, będziemy, będziemy również pokazywali ten sprzęt. Każdy, czy rodzic, czy dziecko będzie mogło zobaczyć, jaki ten sprzęt jest, jaki on jest ciężki, jakie, ile waży. Będziemy mieli grupy specjalistyczne, bo takowe mamy w naszym powiecie. Mamy grupę ratownictwa chemicznego, specjalizację, która jest też unikatowa w skali, w skali tego regionu. Mamy ratowników ratownictwa wysokościowego, pokażemy, którzy działają na wysokości technikami alpinistycznymi. Mamy płetwonurków. Te trzy specjalizacje jutro pokażemy się ze sprzętem na, na naszym Placu Grunwaldzkim. Zapraszamy bardzo serdecznie e, całe rodziny, rodziców z dziećmi. Chcemy, e, chcemy się spotkać, chcemy porozmawiać. Będą z nami również zaprzyjaźnione służby, będzie, będzie z nami policja, będzie Straż Graniczna, będą Lasy Państwowe. Mhm. Będzie można dowiedzieć się, w jaki sposób zostać strażakiem i jak ta praca wygląda.
No właśnie, bo to, bo to także promocja Straży Pożarnej, a świeża krew jest poszukiwana.
Tak, mamy wakaty w Państwowej Straży Pożarnej. Niedługo będziemy ogłaszali nabór do służby. Zapraszamy w nasze szeregi. Jest kilka możliwości. Można tuż po szkole do, dostać się do szkół pożarniczych, czy to szkoły aspirantów, czy Akademii Pożarniczej w Warszawie, lub też bezpośrednio przyjść do Państwowej Straży Pożarnej i zacząć swoją karierę, że tak powiem, od kształcenia podoficerskiego, już służąc w szeregach Państwowej Straży Pożarnej.
Jeśli ktoś będzie miał pytania, to jutro y, zostaną udzielone wszelkie odpowiedzi, będzie można dopytywać, ale także pobawić się i poświętować po prostu ze strażakami z okazji y, Dnia Strażaka. Dziękuję bardzo za, za dzisiejszą wizytę. Brygadier Dariusz Szymura, komendant Gorzowskiej Straży Pożarnej, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję i zapraszam na jutrzejsze świętowanie.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.